Witam Państwa, moje nazwisko Robert Karlak. Ja od 5 lat jeżdżę na Rajd Katyński i właśnie przez ostatnie dni dochodziły do nas bardzo niepokojące wieści z Nocnymi Wilkami. Ja osobiście dowiedziałem się od nich z gazet. Chciałbym bardzo wyraźnie zaznaczyć, że nigdy nikt z rajdu katyńskiego nie miał osobistego kontaktu z tą grupą.